Witam w 71. odcinku Życia Królików. Dzisiaj zaczynam tutaj trochę nietypowo, bo od Agnieszki. I Agnieszka dzisiaj noc spędziła poza tą swoją klatką. Była tutaj jeszcze wczoraj wieczorem, jak sprawdzałem, to była w klatce, a dzisiaj rano, jak zobaczyłem na kamerze, to po prostu no, w klatce jej nie było i po prostu przyszedłem tutaj, zobaczyłem i musiała ona po prostu jakoś stąd wyskoczyć i noc spędziła poza klatką. Tak to tutaj wygląda. Tak wygląda Agnieszka. Tutaj w nocy jak była, więc trochę tutaj kupek narobiłem, więc będę musiał tutaj posprzątać. To tak wygląda tutaj u niej w klatce. Ja tutaj mam kamerę zamontowaną, więc po prostu na bieżąco mam podgląd i dlatego widziałem, że królika tutaj nie ma. Tutaj jest wysokość, myślę, że jakieś 1,20 m jest wysokości, więc będę musiał chyba coś wymyśleć. Nie wiem, czy ona tędy nie uciekła, czy tutaj tędy, bo tutaj ta listewka jest taka delikatna, więc ja nie wiem, jak ona to zrobiła, więc na pewno będę to obserwował i być może będę musiał tutaj jakieś podwyższenie zbudować, tak żeby nie miała możliwości wyskoczyć. Ja jej teraz zaraz ją tutaj otworzę, tą klatkę, żeby mogła sobie wrócić, bo widzę, że ona też jest trochę taka przestraszona, siedzi w narożniku, pewnie kilka godzin tutaj spędziła, chociaż no, teraz siedzi w narożniku, a przed chwilą przybiegła tutaj stąd, więc tak to tutaj wygląda. Zaraz pójdę też na dwór i będę nagrywał małe króliczki. Pokażę po kolei najpierw u Ani, jak wygląda sytuacja, a potem u Malwiny. Widzimy się za chwilę. Tak, Agnieszkę tutaj wpuściłem do klatki, dostała liście lipy, też taką baby kolbę kukurydzy sobie zajada teraz liście lipy. I tak tutaj wygląda. Też chciałbym wszystkich zaprosić na mój kanał na YouTube, MichuTopka. Zostawcie subskrypcję z dzwonkiem. Ja już tutaj nie przedłużam, idę do klatki na zewnątrz. Jestem teraz tutaj przy klatce na zewnątrz. Będziemy sprawdzać małe od Ani i też malutkie od Malwiny. Ale najpierw to tutaj dzisiaj te poidła wszystkie wymyłem ładnie i nalejemy do nich wody. Tutaj mam przygotowaną wodę z minerałami, więc do każdego poidła nalejemy, tak myślę, po pół zbiorniczka. Tutaj do drugiego i do trzeciego. Tutaj dolejemy do końca tą butelkę i odkręcę drugą i nalejemy tutaj, tak, bo od razu też jak za chwilę będę sprawdzał króliki, to od razu im te poidła będę po kolei wkładał do każdej klatki. Dobra. Tak tutaj mamy, tak zamykamy. Od razu, żeby było dobrze zamknięte. A my przechodzimy do Ani. Ją pogłaszczemy. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie panikować i uciekać, czy będzie współpracowała z nami. Tak, ładnie ją pogłaszczę. Tak, jedną i drugą ręką królik musi być ładnie pogłaskany. Ania też lubi być tutaj z przodu głowy głaskana. Dobra, ja odłożę tak tą butelkę tutaj włożę. Tutaj sobie schowam, bo się przewróciła. Ja odłożę na chwilę kamerę i wyłożę Anię z klatki. Tak, już Anię tutaj chwyciłem. Biorę telefon. Tak to wygląda, tu jest Ania wyłożona. Jeszcze ją trochę pogłaszczę, żeby złapać zapach na ręce. Ania jak jest wyłożona, to ona jak sparaliżowana siedzi, się nie rusza, bo się boi, że coś jej się stanie, ale żadna krzywda jej się nie stanie. Więc muszę ją głaskać, żeby jak najbardziej ją oswajać, ale po prostu no Ania jest takim panikarzem i tak to wygląda. Biorę tutaj latarkę. Montujemy ją tutaj w środku i przechodzimy do sprawdzania malutkich. Zobaczymy, czy one przeżyły. W ogóle tutaj nie widzę tego gniazda, bo to wygląda tak. Tu jest puch od matki, ale gniazdo zawsze było gdzieś w tym miejscu, więc też podejrzewam, że dzisiaj w tym samym miejscu będzie. No ja nawet nie widzę tych malutkich nigdzie. Tutaj chyba są. Tak, tutaj są. Ale muszę dzisiaj chociaż na chwilę je wyciągnę, żeby je przeliczyć i na pewno zobaczyć, czy wszystkie są, czy wszystko jest ok. Dzisiaj jest ich czwarty dzień życia. Dobra, bierzemy pierwszego dzidziusia. Tak wygląda malutki. O, tu go włożę. I drugiego gdzieś musimy poszukać. Tak, tak on wygląda. Tu go włożę koło jego rodzeństwa. Są już dwa. I musimy trzeciego złapać. Tak, dużo puchu tam jest, a tego puchu ja nie chcę wyciągać. Jest trzeci dzidziuś. Tak, tutaj są trzy małe dzidziusie i czwarty też jest, bo go tutaj czuję i widzę. Tak, cztery malutkie są.
Tak, tą słomę tak trochę wezmę, żeby było je lepiej widać. Tak wyglądają króliczki na tle mojej ręki, żeby było porównanie w porównaniu do tych od Malwiny, jakie one są już duże. Od Malwiny mają 16 dni, a te mają 4 dni, więc jest 12 dni, jeżeli dobrze liczę różnicy. Tak, one się, patrzcie, jak one się wtulają w ręce. Patrzcie to. Takie malutkie. Takie czarne, ciemne. Bardzo fajne króliczki. Ja nie chcę już ich chyba dłużej męczyć. Patrzcie, jakie to jest gniazdo. Tak wygląda gniazdo w środku. Jest takie głębokie. Tu jest, myślę, że, patrzcie, to jest moja ręka, to nie wiem, to powiedzmy tutaj dotąd. To może być nawet, nie wiem, z 20 cm, może 15 głębokości. I my te malutkie od razu tam odkładamy, żeby one nie wytracały swojego ciepła. 1, 2, 3 i 4. Tak, dobra, temperatury są na minusie, więc nie chcę, żeby były zbyt długo poza gniazdem. Dobra, i przykrywamy najpierw tym puchem, który był tutaj najbliżej tego otwarcia i potem bierzemy dopiero puch tutaj z dalszej części i też dokładamy, tak żeby jak najlepiej to zabezpieczyć. Tak, myślę, że tak już to zabezpieczone jest ok. Są cztery malutkie, cieszę się, że wszystkie żyją, bo to też może być różnie, jak samica po raz pierwszy raz ma młode. Tutaj jest Ania, ona grzecznie siedzi, nie wariuje. I odłożę Anię do klatki. Tak to tutaj wygląda. Ogólnie to jest, patrzcie, tu jest bardzo dużo puchu, a gniazdo jest tam, więc widzimy się za sekundę, ja odkładam Anię. Tak, Anię tutaj włożyłem do klatki, tak ją włożyłem, tak tutaj stoi z przodu klatki, trochę ją pogłaszczę, ładnie. Tak. Damy teraz jej poidło, tutaj włożę do środka, tak żeby miała wodę. I tak tutaj zamykamy. Już będzie miała wodę teraz Ania do picia i ona teraz już czeka. Widzę, że się nauczyła już też paszę dla matek karmiących zajadać, jej to bardzo smakuje, więc od razu jej nasypię. Tak, Ania od razu zajada. Wezmę tutaj troszkę, o, tą miskę tutaj niepotrzebnie włożyłem, bo już by chciała ją, myślę, że ugryźć. Ania, Malwina teraz klatkę otwarła, bo tutaj źle zabezpieczyłem, jak przed chwilą sobie uchyliłem, otworzyłem tą klatkę, żeby poidło wyciągnąć. Więc tak, Ania ma tutaj paszę dla matek karmiących, ma wodę. Damy jej tak pół kolby kukurydzy. Tutaj włożymy kawałek marchewki. Włożymy kawałek jabłka.
Też w takich małych ilościach, ale kilka razy dziennie. I też tutaj mam liście lipy, więc żeby trochę po prostu takich witamin miała i trochę zielonego też zjadła, to tutaj włożę liście lipy. Króliki bardzo te liście lipy uwielbiają, myślę, że nawet bardziej niż marchewkę, ale teraz Ania się skupiła na marchewce. Więc tak, tutaj siano królik ma dołożone do pełna. Wszystkie tutaj marchewkę, jabłko, kukurydzę, paszę dla matek karmiących i wodę, więc zamykamy Anię. Tak, tutaj Robert się upomina, żeby go pogłaskać, ale po kolei, a my przechodzimy do Malwiny. Ja myślę, że dzisiaj po raz pierwszy chyba zrobię tak, że nie będę zmieniał już zapachu rąk, żeby po prostu, żeby iść i myć ręce, tylko po prostu przejdę i najpierw pogłaszczę Malwinę, bo Malwina jest bardzo spokojnym królikiem i myślę, że jak teraz ją sobie pogłaszczę, to nawet jak na moich rękach by został zapach Ani, to nic nie zrobi tym malutkim, bo tak naprawdę to ja łapię ten zapach tej samicy, ale na przykład mam też bluzę i na przykład tą bluzą też przed chwilą głaskałem Anię i tak naprawdę na tej bluzie też na pewno mój zapach zostaje, więc no, warto to robić, myślę, że przez pierwsze dni, gdybym miał to zrobić na odwrót, żeby najpierw tutaj głaskać Malwinę, które jej młode mają 16 dni, a dopiero potem przejść do Ani, gdzie mają 4 dni, to bym poszedł ręce umyć, ale myślę, że jak to robię w tej kolejności, że najpierw te 4-dniowe, a potem 16-dniowe, to nie muszę tych rąk myć i zobaczymy, jak to wyjdzie. Pogłaszczemy Malwinę i wyłożę ją z klatki. Tak, Malwinę tutaj wypuściłem, niech sobie ona idzie pobiegać, a my przechodzimy tutaj do malutkich króliczków, ale najpierw zamontujemy latarki, żeby lepiej widzieć to, co robimy. Tak, jedną montuję tutaj, drugą montuję tutaj u góry. I się nachylam do klatki i zobaczymy te malutkie, jak one wyglądają. Wiem, że tutaj wam się cieplutko sobie leżycie, ale was powyciągam i tylko raz sprawdzę, czy wszystko z wami jest ok. To jest pierwszy. Na jedno oko widzi i na drugie oko widzi. To damy cię tutaj na sam koniec. Gdzie macie 16 dni, to już naprawdę są byczki. To są już duże króliczki. I bierzemy drugiego. Tak, na to oko, czy ty widzisz? Widzisz? A na drugie też widzisz? Dobra, to cię tutaj odkładamy i ładnie głaszczemy. I trzeciego dzidziusia. Tak, wyłożymy ładnie. Jak to tutaj wygląda? Na te oko, czy ty widzisz? Pokaż, pokaż. No.
Tutaj masz, no chyba widzisz, bo wydawało mi się, że widzisz na jedno i na drugie oko, ale pokaż mi się z bliska bardziej. Pokaż. Musimy zobaczyć. Wezmę ciebie tutaj bliżej. Ale też delikatnie, nie chcę ci krzywdy robić. Ty chyba to oko masz otwarte, ale bo zaropiałego oczka nie ma. Ale ty mi tutaj uciekasz, jesteś żwawy, żywy. Ja na chwilę przerwę nagrywanie i zaraz zobaczę twoje oko. Przerwałem na chwilę nagrywanie, bo tego króliczka chwyciłem, musiałem chwycić w dwie ręce i tak, te oczko zobaczyłem, ma otwarte i drugie oczko tak samo ma otwarte, więc wszystko jest ok z oczkami królików. One już same, zobaczcie, jakie one są już bystre, jakie one są duże i zobaczcie, jak one sobie tutaj biegają. Już do góry się podnoszą, ładnie na oczka widzą. Wiadomo, jak ja je po raz pierwszy raz wyciągam, to one te oczka mają takie zaklejone, bo one są po prostu, no, zaspane takie, ale tutaj tak trochę ten puch nałożę, na puchu tu za dużo nie ma, ale tą słomę tak nałożę bardziej na nie, żeby im było cieplej. I myślę, że tutaj będzie ok. Też na przykład tutaj ogólnie w tej klatce ja mam bardzo dużo słomy nasypane, bo to jest tak, że tutaj się ta klatka zaczyna, tu jest o 20 cm i jeszcze jak tak patrzycie, tutaj słomy tutaj już jest ponad, nie wiem, z 5 cm ponad jeszcze tą deskę, więc to jest 25 albo 30 cm słomy, a im tam dalej, tym tej słomy jest więcej. Nie wiem, czy to nagranie pewnie tego nie oddaje, ale króliki, one mają bardzo tutaj grubą warstwę słomy. Ja tej słomy tutaj nie szczędzę. Ja idę po Malwinę i zaraz tutaj wpuszczę Malwinę. Tak, przed sekundą tutaj Malwinę włożyłem do klatki. Muszę wyciągnąć latarki. Jedną wykładamy i drugą też wykładamy. Jak tutaj Malwinę wkładałem do klatki, jak się po nią nachyliłem, to łokciem zahaczyłem tutaj o ten blat roboczy i miałem, tu już przyniosłem świeżą paszę dla matek, ale tą szklaneczkę, z której zawsze wsypywałem zboże, to mi się zbiła i tu się wszystko wysypało, bo po prostu uderzyłem tutaj w ten blat i po prostu no, wszystko się wysypało, ale to nic się nie stało. Zaczniemy od tego, że nasypiemy tutaj Malwinie paszę dla matek karmiących i też trochę takiej mieszanki paszowej dosypiemy. Tak, damy jej kawałek marchewki, damy kawałek jabłka, damy pół kolby kukurydzy, trochę liści lipy jej też damy. Tak, włożymy liście lipy i poidło z wodą. I poidła są wyczyszczone, więc od razu wkładamy tak, żeby miały po prostu świeżą wodę. O, Malwina się bierze za liście lipy. Sobie zaczyna ładnie zajadać. Tak ją pokażę tutaj, jak zajada liście lipy.
No, Malwina bardzo lubi liście lipy. Tak tutaj wygląda. Ja przechodzę do karmienia kolejnych królików. Tu zamykamy. Przejdziemy do Halanda. Tutaj otwieramy. Halanda też ładnie pogłaszczemy. Tak, żeby był pogłaskany. Tak, Haland sobie leży. Damy tutaj poidło z wodą, włożymy do środka. Tak, żeby miał wodę nalaną. Mógł się napić ładnie. Też ma tutaj siano w paśniku naładowane. Tu ma zboże nasypane. Damy mu kawałek marchewki i kawałek jabłuszka, żeby sobie zjadł. I pół kolby kukurydzy też włożymy. I trochę liści lipy tutaj włożymy. Tak. W pierwszej kolejności widzę, że marchewkę zajada. Haland. Pogłaszczemy ładnie. Tak. Tutaj przejdziemy do Robercika. Otwieramy klatkę z Robertem. Robert już przygotowany do ucieczki, ale trochę go trzeba pogłaskać. Tak, Roberta pogłaszczemy. Damy, no Robert już wyskoczył, a my mu tutaj damy tak trochę liści lipy. Dwa kawałki takie małe marchewki tutaj mu włożymy. Ten kawałek jabłuszka, co mi został. I pół kolby kukurydzy. Nie, Robert jeszcze ma kukurydzę, bo dostał już dzisiaj, więc mu nie będę dokładał, ale na pewno dosypię mu tutaj zboża do paśnika. Tak, tutaj ma dosypane. Tu widzę, że perełka przyszła. Kiciuś, chodź. Kici, kici, chodź. No, kicia. A zobacz, to jest. No, no, spotkanie na szczycie. Dwa moje ulubione zwierzaki, czyli perełka i Robert. Dobra, tak tutaj wygląda sytuacja. Ja jeszcze będę też później karmił króliki, ale to jest tylko tak teraz tutaj na razie, żeby coś zjadły. Dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia pod filmikami. Zapraszam na mój kanał na YouTube, MichuTopka. Dzięki, na razie, cześć.